Dotknął mnie dziś Pan i radość ogromną w sercu mam.
Alleluja.
Z tej radości chcę śpiewać i klaskać dłonie swe, więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Dotknął mnie dziś Pan i radość ogromną w sercu mam.
Alleluja.
Z tej radości chcę śpiewać i klaskać dłonie swe, więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Dotknął mnie dziś Pan i radość ogromną w sercu mam.
Alleluja.
Z tej radości chcę śpiewać i klaskać dłonie swe, więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą.